Minecraft. Dobra, jesteśmy na Minecraft. To jest nowy Minecraft. Znaczy, o, Bedrock Edition. Nowy świat. <clears throat> To jest początek wszystkiego. Tworzymy go bez żadnych haków. To jest Bedrock Edition na telefon. Widzowie, ale no serio, subskrybuj ten kanał, bo warto. Filmy nie są codziennie, nie? Są jakiś jeden dzień przerwy, dwa, ale niedługo będą codziennie. Dobra, zostawcie suba, najlepiej z dzwonkiem, a najlepiej, abyście jeszcze zostawili lajka.
Zaczyna wielka przygoda.
Dobra, widzowie, lecimy z koksem.
To ich nie myje, ten ma kłopoty.
O, dżungla, super.
Zęby nie trzeba tylko chcieć. Ciop, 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 hej, tylko o, Zatem ze mną
Jak to się robi? No drewno na początek. Jeszcze nie mam swojego skina, ale będę miał.
w lewo, w lewo, trochę w prawo.
Widzowie. To jest początek wszystkiego. Oczywiście nie zamieszkam sobie w dżungli. Powiedzcie, w dżungli?
Lewo, lewo, o, o, o.
Można mieć bazę w dżungli, nie? Ale żeby swój domek mieć w dżungli.
To znaczy, żeby
To jest melon. Melon szukamy. O, widziałem.
A nie jaka mela, szczotka, palka, kubek dynamitu.
Szczotka, pasta, kubek dynamitu.
Szczotka, palka, kubek dynamitu. I już po krzyku.
Szczotka, pasta, kubek dynamitu. Kubek do ryja i po krzyku.
Jezus Maria, ty psychopata.
Dobra, widzowie, lecimy. Utopiec, jak mnie trafisz, to trafisz. Co robi? Nie na tym biomie jesteś. Ty też.
To w górę owce i
No dobra, widzowie. Lecimy, szukamy jakiegoś cave'ika. Kina oczywiście to zbierzemy. Dobra, ten dzień leci na wprost, szukając jakiejś wioski, widzowie. Chyba że jest tu cave. To widzowie.
Szczotka, pasta. <laughs>
Ale dobry anioł.
Mhm. Dobra.
Ona nie bieda
Dobrze, to lecimy dalej. Mam itemki podstawowe. Troszkę cykam. Dobra, żelazo jest. Mhm. O, jest wungiel. Ten odcinek trwa 5 minut, a już mam żelazo. Nie, może ktoś miał 2 minuty.
Opowiada taka Michała
Kurde, zombie villager.
gdzie na książeczki robiła tutaj wódki
O. Dobra, lepsze to niż nic.
Która już
Ja nie to siekiera, że on stworzyłem, nie? To on umarł. Jeszcze 3.
No to
Szczotka, pasta, kubek dynamitu i zęby do kitu. O, jest owca. Idziemy nie w las, tylko w postarający już tą stronę będziemy musieli iść. Żeby wyleciały dwie. A nie musieli się martwić. Dobra, <laughs> Dobra.
O ile to żelazo? Nie wiem, tworzyć pierwszy item. To się przyda. Kurde.
Ty się nazywa
Przepraszam. Mhm. Żelaza jest dużo. Ile mam tylko? A to spokojnie mam całą zbroję już. Kurde. Dobra, widzowie. Dobra, to lecimy z koksem. Dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, wykopałem były moje problemy.
Na ustach innej gości byś mogła się przekonać.
Dobra.
Byś mogła się przekonać.
Dobra, widzowie. Nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie. Trochę będę głośniej mówił. Jest ogólnie godzina 211. Dobra, idealnie będzie węgla. W sumie to zrobię farmę arbuzów, nie? No nieskończoność jedzenia. Póki nie lubią krów. Aha, tu nic nie ma. No, świetny kewik. Aha, tu się... Mhm. Bardzo dobrze, że tu wszedłem. A szkoda, że tu nie ten poziom na diaksy, nie? A i tak w tym odcinku nie będziemy szukać diaksów. Tak, mnie nie widział? Kurczę, kamerka mi się zacięła. To mam łuk już. Dobra. Mam żelazo. Ile? 45. Powinno mi starczyć na ity. Ja sobie mieczek zrobię. I ten.
Jest w ogóle noc czy dzień? Nie w tą stronę poszłem. Jeszcze nie wiem, więc idę po drewno. Na beda, nie? Którą tą stronę będziemy szli? Którą to ja wskazałem? A to w tamtą. Mhm. Dobra, dobra. Sobie pójdziemy. Jest na kwarantannie. Dobra, widzowie. Crafting. Wow. Dobra, jeszcze nie ma mobów. Ale też się pojawią i już. Mam tutaj na przykład respawn. Którą stronę miałem iść? Tamtą. Aberka. Jak wy chcecie takiego otrzymać koksy jako tabery, to subskrybujcie też go i mnie. Chciałbym trochę niewyraźny głos, nie? A lubicie arbuza? Napiszcie w komentarzu arbuz, a ja wam przypnę serduszko. Arbuzy nie tylko są owocami zdrowymi, ale też słodkimi. Ale nie rozumiem, czemu w Minecrafcie na arbuzie, jak się go zbierze, nie? Bez silk toucha, są pestki. Nie jadałem pestek. Nie w nie? Ja jadam. Ale dobra. To nie nasza sprawa. I co? Zrobię jednak ten mieczek. Teraz sobie zrobimy kilo. Teraz sobie postawimy wszystko.
O, mam dwa te nasiona. No, chcę zrobić farmę. No i to mięso? Było. Ja chciałbym w ogóle w górach zamieszkać. Mniej więcej. O, się zapytajcie czemu. Mniej więcej przy górach. Nie, że będą kozy, nie? Ten nowy mob od 1.17, nie? To będą, wiecie co? Emeraldy. Kurczę. Jak wolno. Potrzebuję ten piec hutniczy. Widzowie. <clears throat> Dobra. No, za cicho. Jestem zmęczona, ale dobra. Ale nagrałam dla was. No, kropka. <gasps> Kurczę, które strzały. Nie. Pochodnia. Ej. Ej, widzu. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to subskrybuj, ale wiesz co? Na Java Edition lepszy zachód słońca jak coś. Nie? Będę nagrał Java Edition, ale pod warunkiem, że mnie zasubskrybujecie. A tutaj zainstaluję go nie na kompie, ale tu. Na telefonie. Znaczy mam, bo ja się pokażę wam. Zastopuję grę i już wam pokazuję. To jest to Pojaw Launcher. I możecie się zalogować, nie musicie się zalogować, tylko offline i powinno wam działać Minecraft. Ale u mnie problem w tym, że nie działa mi. Nie, patrzę. Kuba na przykład, to moje imię. Zaloguj się. O, jest ten, wersja 1.7.10, niech sobie będzie. Ja sobie próbuję wejść i mnie wywali. Więc myszkę sobie ustawię. A mam na innym telefonie, na którym działa Minecraft Java Edition. Nie patrzcie. Aplikacja gra uległa awarii z kodem 1. Możecie mi to wytłumaczyć?
Dlatego nagrywam na Bedrocku. Mam drugi telefon, na którym też działa. I mogę tam nagrywać Java Edition i zrobię drugi kanał, który się będzie też nazywał Subi. Ja
Ciekło.
nawet nie pamiętam, jak się nazywałem, nie? Będzie się tak samo nazywało, tylko że Games.
Ciekło. Aha.
Nie?
Jeśli znów coś tam uciekło. Oni nie się ciekło. Aha.
Mhm. Skopujemy. Tak będziemy o wiele bezpieczniejsi. Łóżko do głównego. Tak zaraz będzie noc.
Co ci? Dobrze? Dobra.
Dobra, widzowie. No w sumie już dużo dzisiaj działaliśmy. Kurczę, kamera mi się do góry wróciła. Nie mogę zrobić, jak się nazywało. Nie autorski, tylko... O, kuniki. Muszę je zabić, przepraszam widzowie. Wy powiedzcie na co? Albo powiem, na skórę. Bo ja wolę, bo ja potrzebuję skórę, jak będę enchant, nie? Mam już 3. Wyjem. Jeśli was to boli, to przykro mi. Ale koników też to boli. Kurczę. I jak ktoś robi z was waterskill na Bedrock Edition? Nie na Edition, tylko na Bedrocku po prostu, nie? Na Bedrocku, bo ja robiłem. To jest bardzo proste, tylko niektórzy nie będą umieli, jeśli nie umieją grać. O, są krowy, też na skórę. Wolę przemienić. A ty nie uciekaj. Nie mam już 7. O, mnie najbardziej nienawidzę zagubiłam po prostu. Tego tam. To widzicie, nie?
Pójdę sobie tędy, naokoło tego lasu. Abym nie zjadł wszystkiego. Dwa nasionka. Które jak będę robił ten, nie? Dobra, widzowie, lecimy. To nasz survival, nikogo nie będzie na nim oprócz nas. A też mam jeszcze jeden survival. Tylko że z moją siostrą. O, kurczaki. Super. Tylko jeszcze gravel, nie? Bo drewno mamy. A kiedy ktoś wolno kryta temu kurczakowi? <laughs> A teraz to zrobiłem. Najgorzej, bo tylko dwa pióra. Dobra, widzowie. Tam są szczątki portalu. Superancko. Ja na koniec otworzę skrzynię, zbiorę złoto i kończy się ten odcinek, dobra? A nie, więcej złota. Szkoda. Dobra, ten... O, gravel. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Na tyle dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Pozdro!